Legenda zakazana przez doskonałość. Wyobraź sobie, że jesteś jednym z najlepszych piłkarzy na świecie. Zdobywasz trofea, uwielbiają cię miliony kibiców. A twoje zdjęcie jest wszędzie, na billboardach, w magazynach, w reklamach. Ale nagle klub, sponsorzy albo trener mówią ci: stop. Nie możesz tak wyglądać. Nie możesz pokazywać ciała. Jesteś zbyt perfekcyjny. Brzmi absurdalnie? A jednak w świecie futbolu takie historie naprawdę miały miejsce. Kilku legendarnych zawodników musiało ograniczać swoje publiczne występy bez koszulki, unikać sesji zdjęciowych, a nawet rezygnować z lukratywnych kontraktów. Powód? Ich wygląd i charyzma przyciągały za dużo uwagi, tak dużo, że zaczynało to przeszkadzać klubom, które do dziś są częścią futbolowej legendy. Przygotuj się na opowieści, w których boisko i wybieg dla modeli spotykają się w jednym miejscu, a czasami kończy się to skandalem. David Beckham, ikona futbolu, mody i popkultury. Dla jednych najlepszy pomocnik Anglii w historii, dla innych symbol stylu i urody, który podbił świat. Ale mało kto wie, że jego wygląd i ogromna popularność bywały problemem. Na przełomie lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznego Beckham był wszędzie, w reklamach Pepsi, Adidas, w kampaniach luksusowych marek odzieżowych. Zdjęcia w garniturach, w dżinsach, a czasem bez koszulki, jego wizerunek sprzedawał wszystko, od perfum po bieliznę. Jednak w pewnym momencie zaczęły pojawiać się głosy krytyki. Także ze strony sponsorów i środowiska piłkarskiego. Niektóre kontrakty reklamowe były ograniczane lub wręcz anulowane. Oficjalny powód? Za bardzo rozprasza uwagę kibiców i mediów. Że jego sesje zdjęciowe w rozpiętej koszuli czy reklamach bielizny wywoływały większe poruszenie niż jego występy w meczu. W pewnym okresie Manchester United miał nawet wewnętrzne ustalenia, by ograniczać medialne pokazywanie piłkarza w półnagiej formie. Nie chodziło tylko o zazdrość, obawiano się, że wizerunek modela zacznie dominować nad wizerunkiem sportowca. Sir Alex Ferguson, znany z twardej ręki, miał wprost sugerować, by Beckham skupił się na grze, a nie na pozowaniu. Paradoks polega na tym, że właśnie ta mieszanka sportowego talentu i filmowej urody uczyniła go globalną marką. Zakazy, plotki i ograniczenia tylko podgrzewały zainteresowanie. Fani i tak znajdowali jego zdjęcia, a media chętnie publikowały materiały, których kluby wolałyby unikać. Dziś Beckham wspomina tamte czasy z uśmiechem, ale w wywiadach przyznaje, że bycie perfekcyjnym w oczach mediów to ciężar, który potrafi zmęczyć nawet największą gwiazdę.
też potrafiło wywoływać problemy. Od początku kariery Ronaldo wiedział, jak ważny jest wygląd. Idealna fryzura, wyrzeźbione mięśnie, skóra muśnięta słońcem, to wszystko sprawiało, że stał się ulubieńcem fotografów i marek odzieżowych. Jednak w pewnym momencie niektóre kluby, w tym Real Madryt, zaczęły sugerować mu ostrożność w eksponowaniu swojej sylwetki. Według doniesień mediów, klub miał obawiać się, że zbyt częste sesje shirtless bez koszulki odciągają uwagę od jego występów na boisku. Były też głosy, że nadmierne pokazywanie mięśni w reklamach bielizny czy perfum powoduje, że tematem numer jeden w mediach staje się jego ciało, a nie gole. W pewnym momencie pojawiły się nawet prośby, by ograniczyć spontaniczne ściąganie koszulki po bramkach, co choć widowiskowe kończyło się żółtą kartką i masą zdjęć w prasie. Ronaldo nigdy nie ukrywał, że dba o siebie obsesyjnie od diety. Przez trening, po regenerację. Ale wizerunek greckiego boga futbolu niósł też presję. Każde zdjęcie z plaży czy siłowni stawało się sensacją internetową, a sponsorzy i media potrafili wykorzystywać to w sposób, który klubom nie zawsze odpowiadał. Mimo tego C R siedem umiejętnie balansował między światem futbolu a światem reklamy. Nauczył się kontrolować swoją medialną ekspozycję, wybierając projekty, które pasowały do jego wizerunku. A jednak historia Cristiano to kolejny przykład, że w piłce nożnej można być zbyt atrakcyjnym i czasem trzeba to ukrywać, nawet jeśli cały świat chciałby zobaczyć więcej. Thierry Henry, elegancja w ruchu, francuski szyk na boisku i poza nim. Dla kibiców Arsenalu był nie tylko królem strzelców, ale i prawdziwym ambasadorem stylu. Wysoki, szczupły, częściej pojawiał się w kampaniach bardziej stonowanych, które podkreślały jego klasę i elegancję, nie eksponując przesadnie ciała. To pozwoliło mu utrzymać reputację gentlemana futbolu, kogoś, kto może być ikoną stylu, ale wciąż przede wszystkim jest piłkarzem. Jego historia pokazuje, że nawet w przypadku zawodnika o nienagannej reputacji trzeba uważać, jak media odbiorą drugie życie poza boiskiem. Bo czasem wystarczy jedno zdjęcie, by cały świat mówił o tobie i wcale nie o tym, ile bramek strzeliłeś. Olivier Giroud, modelowy napastnik na boisku i niemal dosłownie model poza nim. Wysoki, muskularny, z perfekcyjnie ułożonymi włosami i spojrzeniem, które mogłoby reklamować dowolny luksusowy produkt. Jego wygląd od początku kariery był równie rozpoznawalny, co umiejętność zdobywania bramek. Ale w pewnym momencie ta idealność zaprowadziła go na granicę poważnego skandalu. Podczas gry w Arsenalu i później w Chelsea Giroud chętnie brał udział w sesjach modowych od reklam eleganckich garniturów, przez perfumy, aż po zdjęcia w samej bieliźnie. Jedna z takich sesji, według medialnych doniesień, wywołała wewnętrzne poruszenie w klubie. Nie chodziło o złamanie kontraktu, ale o to, że zdjęcia były na tyle odważne, iż część działaczy i sponsorów uznała je za zbyt kontrowersyjne w kontekście wizerunku drużyny. Dodatkowo w dwa tysiące czternastym roku pojawiły się plotki o rzekomym incydencie poza boiskiem, które media połączyły z jego zbyt swobodnym podejściem do sesji zdjęciowych. Choć Giroud szybko wydał publiczne przeprosiny i zaprzeczył wielu spekulacjom, historia nabrała życia własnym torem. Wizerunek francuskiego napastnika jako piłkarza modela stał się zarówno jego atutem marketingowym, jak i potencjalnym obciążeniem. Ciekawe jest to, że Giroud nigdy nie uciekał od swojego wizerunku. Wręcz przeciwnie, wykorzystywał go w sposób przemyślany, podpisując kontrakty z markami, które pasowały do jego stylu. Ale od czasu tamtych kontrowersji był ostrożniejszy w wyborze projektów, unikając sesji, które mogłyby zostać odebrane jako zbyt prowokacyjne. Dziś Giroud wciąż jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych francuskich piłkarzy, a jego historia pokazuje, że granica między byciem ikoną stylu a byciem tematem skandalu jest w świecie sportu bardzo cienka i czasem wystarczy jedno ujęcie, by ją przekroczyć. Paolo Maldini, uosobienie włoskiej elegancji i futbolowej klasy. Przez całą karierę w A C Milan był symbolem nie tylko doskonałej gry w obronie, ale też nienagannego stylu. Wysoki, przystojny, z włosami opadającymi na czoło, wyglądał jak gwiazda kina, a nie tylko boiska. Jednak to właśnie ta filmowa prezencja była źródłem pewnych ciekawych historii w klubowych kuluarach. W Milanie krążyła anegdota, że władze i trenerzy dyskretnie doradzali Maldiniemu, by zachował wizerunek pięknego, ale skromnego piłkarza. Nie chodziło o zakazy oficjalne, lecz raczej o pewną filozofię. Maldini miał być twarzą drużyny, lecz bez nadmiernego epatowania ciałem w mediach. W czasach, gdy inni piłkarze chętnie pojawiali się w magazynach modowych w odważnych pozach, on wybierał zdjęcia bardziej stonowane, podkreślające klasę i sportowy charakter. Były też momenty, gdy fotografowie i marki modowe proponowali mu kontrakty wymagające odważnych sesji, Maldini często odmawiał. Jak sam tłumaczył w wywiadach, uważał, że jego prywatny wizerunek nie może zdominować tego, co robi na boisku. Chciał być zapamiętany przede wszystkim jako kapitan, lider i obrońca, a dopiero później jako najprzystojniejszy piłkarz świata. Ciekawostką jest, że ta strategia tylko wzmocniła jego legendę. Im mniej pokazywał, tym bardziej media i fani byli nim zafascynowani. Włosi do dziś wspominają go jako wzór męskości, który nie potrzebował rozbieranych sesji, by stać się ikoną. Historia Maldiniego to dowód, że w świecie sportu można zachować balans, być symbolem urody i stylu, ale jednocześnie trzymać wizerunek w ryzach, tak by nie przesłonił prawdziwej pasji – futbolu.
Świat futbolu to nie tylko bramki, trofea i rekordy. To także opowieści o ludziach, którzy oprócz niezwykłego talentu mają coś jeszcze – wygląd, który potrafi zawrócić w głowie milionom. David Beckham, Cristiano Ronaldo, Thierry Henry, Olivier Giroud i Paolo Maldini pokazują, że uroda w sporcie może być zarówno błogosławieństwem, jak i przekleństwem. Każdy z nich musiał w pewnym momencie zmierzyć się z sytuacją, w której to nie gole, podania czy interwencje były w centrum uwagi, ale ich ciało, twarz i wizerunek. Kluby, trenerzy i sponsorzy potrafili stawiać granice, bo zbyt idealny obraz piłkarza w mediach bywał postrzegany jako rozpraszający lub nawet szkodliwy dla drużyny. Te historie pokazują, że w profesjonalnym sporcie wizerunek jest równie strategiczny, jak taktyka na boisku. Czasem trzeba umieć schować to, co najbardziej przyciąga uwagę, aby chronić karierę i drużynę. A paradoks polega na tym, że im bardziej coś jest zakazane, tym bardziej ludzie chcą to zobaczyć. Ostatecznie wszyscy ci piłkarze zapisali się w historii nie tylko dzięki umiejętnościom, ale też dzięki umiejętności balansowania między światłem reflektorów a cieniem prywatności. I być może właśnie dlatego ich legendy przetrwały w idealnej formie.